Could you please describe your relationship with Abigail Hobbs?
Proszę opisać swoją znajomość z Abigail Hobbs.
We were very close.
Byłyśmy bardzo blisko.
I was helping her write a book about surviving her father.
Pomagałam jej w pisaniu książki o ojcu.
Did you ever discuss Will Graham with Abigail?
Rozmawiałyście o Willu Grahamie?
Abigail told me she believed Will Graham wanted to kill her and cannibalize her like her father wanted to do.
Podejrzewała, że Will Graham chce ją zabić i spożyć, podobnie jak wcześniej ojciec.
She was right.
Miała rację.
I should have listened to her.
Powinna była jej uwierzyć.
Do you blame yourself for her death?
Obwinia się pani o jej śmierć?
I blame Will Graham.
Obwiniam Willa Grahama.
Thank you.
Dziękuję.
Your witness.
Pańska kolej.
Miss Lowndes, could you please
Proszę przypomnieć, ile razy pozwano panią za zniesławienie?
remind me how many times you've been sued for libel?
6.
Sorry?
6. Słucham?
6.
6.
6. And how many times did you settle?
Ile razy pani przegrała?
6.
6.
6. Thank you. Nothing further.
Nie mam więcej pytań.